Dzień dobry, witam was mister Gąbka w trzecim odcinku z serii World of Tanks. Jak zapewne zauważyliście, mamy czołg B T siedem, czyli jakby powiedzieć druga część B T dwa. No to może sobie zagramy tym czołgiem, tak na start. Tak, no właśnie, no to, no, no to sobie zagrajmy. Mam nadzieję, że to długo nie potrwa. A pojedziemy sobie w tamtą stronę.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie? Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
<laughs> Ktoś w ogóle tu jedzie? Jedzie. Jadą murzyn. Dobra, skorzystam z sytuacji i od razu się tu wsepnę. Bez. Nie, nieważne.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Jednego mniej.
O, nie wiedziałem, że nawet, że go zniszczę. No to spoko. Dobra, za dużo dobrych czołgów tu, znaczy no trochę dobrych zostało, to pojedziemy teraz tam. Musiałem jakiegoś kry... Musiałem jakiegoś krytyka walnąć, że, że, na, że sześćdziesiąt trzy procent mu zostało. To pod tym o kanionem jakby. Jest bezpieczniej. W każdej bitwie, której nie grywam, zniszczę jakiś czołg. No, w drugim odcinku akurat żadnego nie zniszczyłem, ale dobra. Dziwnie, że tu nikogo nie ma. Zaraz będzie. Ta artyleria. Znaczy już żadnej artylerii tu nie ma. O, tam jest jakiś murzyn. Się go postaram rozwalić. Teraz jeszcze raz. O, P Z trzydzieści osiem.
To musiało boleć. Oberwaliśmy.
Ach, no to padłem. Dobra, to, to do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii World of Tanks.